18-letni Wiktor Bogacz związał się z Miedzią Legnica nową umową. Mierzący 193 cm wzrostu młodzieżowiec podpisał kontrakt do 31 grudnia 2025 roku z opcją przedłużenia o 2 lata. Napastnik występuje w zespołach grających w trzeciej lidze i Centralnej Lidze Juniorów U19, jednak dzięki dobrej postawie na niższym szczeblu trafił do szerokiej kadry pierwszej drużyny. 28-letni Patryk Kun podpisał trzyletni kontrakt z Legią Warszawa. Zawodnik dołączy do zespołu od rozpoczęcia przygotowań do sezonu 2023-2024. Patryk Kun to zdobywca dwóch pucharów i superpucharów Polski w ostatnich sezonach. Po zakończeniu obecnych rozgrywek odejdzie z Rakowa Częstochowa i rozpocznie przygotowania z Legią Warszawa. Kun jest wychowankiem Węgorii Węgorzewo. W trakcie swojej kariery grał również m.in. w Stomilu Olsztyn i Rozwoju Katowice. Piłkarz może występować na pozycji lewego wahadłowego lub skrzydłowego. W Ekstraklasie Kun rozegrał łącznie 130 meczów, w których zdobył 6 bramek. Tymczasem Stratos Svarnas zostaje na dłużej w Rakowie Częstochowa. Klub skorzystał z możliwości wykupu zawodnika z AEK Ateny. Umowa z 25-letnim obrońcą będzie obowiązywać do końca czerwca 2027 roku. Stratos udowodnił swoją wartość i stał się ważnym zawodnikiem drużyny oraz jednym z najlepszych obrońców ligi. Wierzymy, że może stać się jeszcze lepszym zawodnikiem i przyczynić się do kolejnych sukcesów, powiedział Robert Graf, dyrektor sportowy Rakowa. W Rakowie na dłużej zostaje również Milan Rudnić. Klub skorzystał z możliwości przedłużenia kontraktu o kolejne 2 sezony. Umowa z 31-letnim obrońcą będzie obowiązywać do końca czerwca 2025 roku.